Płynny Adam, bzyknę i spadam.
Normalny dzień w biurze.
W aucie rozpoczęliśmy taką rozmowę o piłkarzach Śląska, takich już nieco zapomnianych. Padały ciekawe nazwiska.
No tak, był Oded Gavish, Kalahoro, e, kogoś Jean Romana,
Roman, Andrzej Ciolacu, rumuński napastnik.
no, Iwo Vazquez albo Lubosz Kamenar.
A Kamenar, no to...
Akrobata.
Jak go
Sztynkarz akrobata.
Takich najbardziej sympatycznych chłopaków to Patryk Klofik.
O, Patryk Klofik, który często gdzieś tam komentuje jakieś nasze materiały. Widać, że ciągle tym Śląskiem żyje.
Lovely, lovely.
A więc wszystkie formalności już za nami, strony wylosowane. Rozpocznie Śląsk Wrocław.
Janaśki dośrodkowuje!
Jest!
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 Nie!
Aj!
Aj, spalony! Zawodnik Śląska.
Ależ podanie!
Schwarz! Schwarz, ależ teraz obrona! Doskonale! Nahuel! Matias Nahuel Leiva! jeden do zera dla Śląska!
Niesamowita wizja Piotrka Samca-Talara, piękne dogranie do Szwarca. Fart chciał, że Madejski odbił tą piłkę prosto pod nogi Nahuela.
Nie był w ogóle pilnowany tak naprawdę Hiszpan. Teraz widzimy powtórkę.
Ależ podanie, czterech zawodników Cracovii minęło to podanie. Nahuel, przyjęcie na prawą nogę.
Nie był w ogóle pilnowany tak naprawdę Matias Nahuel Leiva przez żadnego, tam uciekły tak naprawdę spod pilnowania Kakabadze.
Widzimy Gorbasenko, czy będzie? Ale nie ma, e, świetna interwencja Madejskiego, ale zaskoczyło mnie obecność Jehora Macenki teraz.
Aj! Powstrzymany. Małe zamieszanie. Oj, będą przepychanki, będą przepychanki.
Oj, tu to może...
Gorąco, gorąco się robi.
Czerwona, czerwona kartka dla Matiasa Nahuela Leivy.
Czerwona. Ale kto ją dostał?
I to bezpośrednia czerwona kartka. Także zagotowało nam się teraz. To nie była druga żółta kartka dla Hiszpana, ale bezpośrednia czerwona.
Aż... Czy to jest druga żółta kartka?
No. Tak.
Śląsk od teraz gra w dziewiątkę.
jeden do zera i pozostaje liderem e, do e, końca przerwy reprezentacyjnej.
How was it to ask our supporters, kto wygrał mecz?
Very good, very good feeling, special feeling.
Fantastyczna sprawa, bo, no bo nie zdarzy się to często. E, wiadomo, Eryk jest tutaj troszeczkę dłużej i, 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 i na pewno na to zasłużył. Tym bardziej cieszę się, że, że spotkałem dzisiaj tak ogromna przyjemność i, i bardzo fajnie, że, że tak to się stało. Za to jestem bardzo wdzięczny.
Prawie zdarłem gardło. E, ostatnie pół godziny naprawdę emocjonujące. Z Marcinem podnieśliśmy się z miejsc, bo nie dało się usiedzieć. No koniec końców udało się wygrać. No, takie mecze moim zdaniem budują drużynę, budują mental zawodników.
Sapi, przebieraj się. Skakuj. Masz buty. Zakładaj. Dorobisz sobie trochę. Trudne czasy.
Koszmarny wieczór dla nas, koszmarny wynik.
No, radość niesamowita, ale tak yy, może krótko powiem, że normalna, normalny dzień w biurze, kolejne trzy punkty, wracamy do domu, jesteśmy liderem i no, nie poddajemy się. Ostatnim, ostatnim razem bardzo trudny mecz z Ł K S-em, teraz też bardzo trudny mecz tutaj na, na, na Cracovii, graliśmy w dziewiątkę. Jeśli chodzi o defensywę, to była naprawdę wybitna defensywa w tym momencie. Rozmawiając tutaj też za kulisami z, z piłkarzami Cracovii, to też usłyszeliśmy niejednokrotnie, że po prostu przeciwko takiej defensywie oni jeszcze nie grali, więc to jest po prostu no, czapki z głów, jeśli chodzi o naszych piłkarzy, jeśli chodzi o defensywę, o cały zespół, który też się cofał. Cała formacja ofensywna też się cofała, więc naprawdę zagraliśmy super, super spotkanie. Wyszedłem teraz przed sekundką z szatni, emocje nie do opisania. To, co się tam dzieje, to jest naprawdę mental drużyny zbudował się po meczu z Ł K S-em, po meczu tutaj teraz na Cracovii. No idziemy dalej, nie będziemy się zatrzymywać i to mogę obiecać wszystkim.
Emocje były, jak najbardziej. Determinacja duża, pasja, poświęcenie ze strony Śląska do ostatnich minut spowodowały to, że wygraliśmy. Przyjechaliśmy tutaj w założeniu wygrać.
Jak tam, Sapi? Rozmawiałeś z kimś?
Tak, z Jehorem Macenko.
Co powiedział?
No, rozmawiałem między innymi o tej czerwonej kartce, faktycznie. No, może nie jest na siebie <laughs> bardzo jakoś zły. Mówi, że przy tym pierwszym faulu faktycznie troszeczkę przesadził ten wślizg, natomiast no, według niego druga żółta kartka troszeczkę e, trudna do oceny, no, pozostawia to ekspertom na pewno, więc myślę, że wszyscy będą to oceniać, no ale podkreśla, że liczą się trzy punkty dzisiaj i, i to jest najważniejsze po tym, po takim spotkaniu.
Znowu, znowu kradną telewizory.
Tak, to już tradycja, nie?
Tradycja, tak. Jak ja jestem, zawsze telewizor ginie.
A tu kradną telewizory. Co tu się, co tu się wyrabia w ogóle? Mamy, mamy dowody.
Very tough game, we know, but we have clear what we need to do.
To był trudny mecz, ale wiedzieliśmy, co musimy robić.
We try to fight until the end because it's our, our club and we do all what we have inside in this game and we win the game.
Walczyliśmy do samego końca, bo to nasz klub. Daliśmy z siebie wszystko w tym spotkaniu i wygraliśmy. Jak się grało w dziewięciu przeciwko jedenastu?
Yes, it was it's what I told you. It's tough game because you know twenty minutes with two players less, so it's too much.
Tak jak powiedziałem, było ciężko, bo graliśmy bez dwóch zawodników. Musieliśmy walczyć, czasami taka jest piłka.
We, we need to fight because it's football. Something happen and we need to do this.
La-
What you say to Jehor Macenko after his red card?
Co powiedziałeś Jehorowi Macence po tym, jak dostał czerwoną kartkę?
I speak to him that, uh, he need to be more focused sometimes because he have too much emotion sometimes, and I try to calm him.
Powiedziałem mu, że czasami musi być bardziej skoncentrowany, bo jest zbyt emocjonalny. Próbowałem go uspokoić.
Nah, yes, I speak to him after something happened.
A co powiedziałeś Nahuelowi? Wcześniej był faul, którego sędzia nie odgwizdał.
Yes, before was big foul and they don't take the foul.
Zawodnik Cracovii zaczął też coś do Nahuela mówić.
This guy start to speak to Nahuel, and sometimes the you lose control.
Czasami traci się kontrolę. Powiedzieliśmy Nahuelowi, że w piłce to się czasami zdarza, że musi o tym zapomnieć i grać dalej.
Yes, we tell him that something happened in the football, he need to forget this and we need to continue.
W poprzednim sezonie ledwo uniknęliście spadku. Co chcielibyście osiągnąć w tym sezonie?
No,
Może to już czas powiedzieć, że gracie o podium?
we, uh, we know that we need to do everything until the end.
Wiemy, że musimy grać do końca i po sezonie okaże się, na którym jesteśmy miejscu.
When we finish season, we will see in which position we are.
Oczywiście w każdym meczu, nieważne jak, musimy zdobywać trzy punkty.
Of course, every game for us, we need to take three points, doesn't matter how. And in the end, we will see where we are.
Co z twoim kontraktem? Nie wiem, to nie jest moja kwestia, tylko dyrektora sportowego. Zobaczymy, co się wydarzy. Trener Magiera powiedział, że zimą na pewno ze Śląska nie odejdziesz. Potwierdzasz?
Yes, I am, I am here.
Jestem w Śląsku, by pomóc zespołowi.
I am here to help the team. Every time I told before the season that I am here to help the team.
Przed sezonem powiedziałem w klubie, że jeśli będą chcieli mnie sprzedać, to jestem otwarty, ale jeśli zostanę, to pomogę zespołowi.
If they want to sell me, I am open to sell. If no, I am, I am open to, to help the team, of course, because I, I do every time my best to, to the, to the team can win.
Za każdym razem daję z siebie wszystko. Był ogień w szatni?
Nie, dzisiaj nie, dzisiaj były.
A kto, kto dzisiaj, nie trener?
Były pewne okoliczności, które, które... Owszem, cieszyliśmy się, ale wszystko w granicach rozsądku.
No, konferencja prasowa dzisiaj z, bohat- z bohaterem meczu. Rafał.
Dawaj, dawaj Adam. Masz szansę.
Cała lista.
Słynny Adam, zyknę i spadam.
Mamy to?
Mamy to!
To się nagrało, to może pierwsze pytanie bardziej poważne. Jakie to uczucie być dzisiaj M- V P meczu?
Nie, myślę, że M V P meczu to jest cała drużyna Śląska, no bo nie możemy zapomnieć, że Łukasz wybił piłkę z linii. Ktoś tam też coś przyblokował, także myślę, że cały zespół zasłużył na, na, na brawa i bardzo cieszymy się z tego, że udało się dzisiaj wygrać, bo teren jest tutaj niezwykle trudny i wygrać w tej dziewięciu to fantastyczna sprawa.
No i dzisiaj po raz drugi wygraliście na tym terenie, a jakie to właśnie uczucie grać dziewięciu na jedenastu po raz pierwszy, tak? To pierwszy mecz w twojej karierze?
Nie no, chyba w Radomiu graliśmy ośmiu na jedenastu, z tego co pamiętam.
No właśnie, a nie dziewięciu.
Więc, <laughs> więc, więc, więc nie pierwszy raz, no aczkolwiek drugi raz, drugi raz wygrałem mecz w taki sposób. Pierwszy raz wygrałem w Głogowie, też graliśmy chyba od trzydziestej minuty w dziewiątkę, wygraliśmy jeden zero albo dwa na Polkowicach, już nie pamiętam. W każdym razie zdarzyło się też wygrać mecz w takich okolicznościach.
No to twoje szóste czyste konto w tym sezonie. Przed tymi rozgrywkami zamyślałeś może jakąś, jakiś cel obrałeś sobie, ile tych czystych kont powinno być? Czy, czy bardziej nie myślałeś o tym?
Nie, myślę, że, że nikt o tym nie myślał. Myślę, że każdy pracuje po prostu na, na, na to, żeby ta drużyna robiła punkty, yy, pięła się w górę tabeli i to jest najważniejsze. A czy tych czystych kont będzie dziesięć, dwanaście czy piętnaście albo pięć, to jest nieważne. Najważniejsze jest miejsce w tabeli i myślę, że yy, mogę oddać wszystkie czyste konta do, do końca sezonu, abyśmy w każdym meczu wygrywali i będziemy się cieszyć w maju.
Prezes Załęczny rozmawiał tutaj z nami i też nam zdradził taki, taki może nie sekret, ale powiedział nam, że rozmawiał z kimś, z którymś z piłkarzy z Cracovii i mówił, że e, gra, grali dzisiaj przed tak naprawdę jedną z najtrudniejszych defensyw w swojej karierze. I myślę, że to też jest e, duża taka może zaleta, ale, ale też pochwała dla, dla was, bo faktycznie trzeba przyznać, że, że w tym sezonie pod względem e, w obronie wyglądacie świetnie. To jest to może to też pytanie.
To, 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 to trzeba przyznać, tak, no myślę, że pod, pod względem gry defensywnej, nie boję się tego powiedzieć, prezentujemy się fantastycznie, bo naprawdę przeciwnikom ciężko dochodzić do sytuacji. Myślę, że dzisiejszy mecz pokazał to, że w Krakowie w jedenaście osób stworzyła lepsze sytuacje niż wtedy, kiedy graliśmy w dziewięciu. Myślę, że też pochwały dla sztabu za to, że wyciągnęli fajne wnioski z pewnego sparingu i, i wiemy, jak ta drużyna ma funkcjonować, jak, jak, jak jest zorganizowana w defensywie, a, a wiemy, że defensywa to jest klucz do, do, do fajnych wyników i oby tak dalej.
To jest to, czego wam brakowało właśnie w zeszłym sezonie?
Wielu rzeczy tam brakowało.
Nie wiem, nie wiem czego brakowało. Na pewno, na pewno też trzeba, trzeba oddać to, co, to, co Aleksa, że, że, że na pewno jego obecność w linii defensywnej jest, myślę, bardzo ważna, bo myślę, że przy nim Łukasz też sporo urósł i, i cały ten blok defensywny wydaje mi się wygląda lepiej, więc można tutaj te słowa pochwały skierować w jego stronę.
Mhm.
Jesteś już doświadczonym zawodnikiem, a to twoja życiowa forma?
Nie wiem, czy życiowa, na pewno na tym poziomie tak, bo umówmy się, długo na tym poziomie nie jestem. No, jeśli mam być szczery, to, to, to dzisiaj naprawdę będąc na boisku byłem bardzo spokojny, bo, bo wiedziałem, jaki mam zespół przed sobą i jedyne, czego się bałem, to że po jakimś głupim rykoszecie ta piłka wpadnie do bramki i, i wtedy możemy stracić gola. Tak, tak to wiedziałem, że jesteśmy takim monolitem, taką skałą, że naprawdę ciężko nas złamać.
Na zakończenie pytanie, bo w tym, w czerwcu kończy się kontrakt ze Śląskiem i czy tam jest jakaś klauzula minut, czy, czy dopiero będziecie rozmawiać na temat potencjalnego nowego kontraktu?
Nie ma żadnej klauzuli, więc myślę, że, że droga z jednej i z drugiej strony jest otwarta. Myślę, że mam taką nadzieję, że klub, klub jest otwarty, ja też jestem otwarty i, i na pewno byłoby fajnie kontynuować tutaj swoją przygodę z piłką we Wrocławiu.
Ale jeszcze żadnych rozmów nie rozpoczęliście.
Rozmów jako takich względem mojej osoby nie było.
Oficjalnie.
Dostałem jakiś tam sygnał, że, że będą planowane, że, że, że jest taka chęć przedłużenia ze mną umowy, ale, ale jakby do konkretów nie doszło, więc, więc zobaczymy, co się wydarzy.